Dwóch synów. Jeden mówi nie, ale w końcu idzie. Drugi mówi tak, oczywiście, ale nie rusza się z miejsca. To opowieść nie o manierach, tylko o miłości, która potrafi powstawać i się mobilizować do działania. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wyście mu nie uwierzyli. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Ojciec prosi: idź dziś do winnicy. Pierwszy reaguje ostro: nie chcę, ale serce mięknie i idzie. Drugi jest elegancki, kulturalny: idę, panie, i zostaje w domu. Pytanie Jezusa jest niekomfortowe. Który wypełnił wolę Ojca? Bogu nie imponują twoje deklaracje. On kocha działanie. Nawet spóźnione. Spóźnione posłuszeństwo jest wciąż posłuszeństwem, jest wyrazem zaufania. Grzeczna obietnica bez kroku do działania zostaje fasadą, maską. Miłosierdzie ma tę cudowną właściwość, że daje czas na odwrócenie, na zmianę zdania i zmianę kierunku. I że bardziej cieszy je jeden wykonany krok, jedno działanie w winnicy, niż 10 pięknych planów przedstawionych, ale niezrealizowanych. Jak łatwo gromadzić swoje święte, tak mówione Bogu, w naszych zeszytach. Zacznę jutro, po świętach, od poniedziałku, a winnica zarasta, nie przynosi owocu. Z drugiej strony noszę w sobie parę wypowiedzianych nie. Zmęczenie, zranienie, zniechęcenie, wstyd. I wstyd mi przyznać, że są. A przecież pierwszy syn właśnie od tego miejsca zaczął drogę. Od nie. Dziś spróbuj czegoś prostego i bardzo poważnego. Nazwij jedno tak, które od dawna jest niezrealizowane przez ciebie, stało się twoją fasadą. Nadaj mu konkretną godzinę realizacji. Nie patrz na nastrój, nie patrz na inne rzeczy, które się będą działy, tylko zrób ten jeden krok naprzód, żeby zacząć to realizować. Powiedz: Ojcze, idę pracować do twojej winnicy. I wtedy Niech to, co się odwleka, stanie się czynem. Może to w ogóle czas poświęcony przy Nim, przy Bogu, żeby usłyszeć, jak dziś możesz budować Jego winnicę. Gdy Twoje tak staje się drogą, a nie ozdobą, w winnicy znów czuć zapach życia. Czuć, jak kwitnie, jak pojawiają się owoce, a ojciec, który czekał, nie pyta o styl. Wychodzi naprzeciw i razem z Tobą zbiera te pierwsze owoce, które zaczynają się pojawiać. Ojcze, Ty wiesz, gdzie mówię Tobie tak, a stoję w miejscu. Daj mi łaskę powstania. Przyjmij ten jeden krok i prowadź mnie dalej. Poślij do mnie swojego ducha, który da mi mądrość w realizacji tego, co Twoje, w realizacji tego, co zbuduje Twoje królestwo. Amen.